Aurelia Sobczak, portal W W L dwadzieścia cztery. Najważniejsze wydarzenia powiatu wołomińskiego. Moim gościem dzisiaj jest pan Piotr Uściński, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam wszystkich widzów.
Dzień dobry. Panie pośle, spotykamy się w bardzo gorącym czasie i nie chodzi mi tutaj o to, że mamy lato, nie chodzi mi o słoneczne dni. To jest gorący czas, dlatego że to jest czas przedwyborczy. Ta data, która hipnotyzuje wszystkich polityków, data trzynastego października, kolejne wybory. I wiem, że pan będzie się ubiegał o mandat.
No tak, po raz kolejny startuję do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, tym razem numer sześć na liście Prawa i Sprawiedliwości. Myślę, że to taki no troszeczkę awans, bo cztery lata temu z dziesiątego miejsca kandydowałem, teraz z szóstego i był strzał dziesiątkę.
I był strzał w dziesiątkę wtedy.
Teraz nie wiem, to niech pani coś zaproponuje.
A teraz będzie poseł na szóstkę?
Może być takie, takie określenie chyba w porządku. Myślę, że yy, cieszę się, że wiele osób mi właśnie takie coś podpowiada, więc może mnie tak uwa- może uważają mnie właśnie za posła na szóstkę.
Rozumiem, że kampania się rozpoczęła, tak już
No tak już się rozpoczęła, no trzeba.
ja powiedziałabym, że u pana nawet się rozpoczęła cztery lata temu, jak pan został posłem, dlatego że ja widzę bardzo dużą aktywność. Przewodniczący Zespołu na Rzecz Polityki i Kultury Prorodzinnej, wiceprzewodniczący Zespołu na Rzecz Prawa do Życia, sekretarz Sejmu, członek Komisji Finansów Publicznych, członek Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej, członek Komisji do Spraw Deregulacji. Bardzo dużo tych działań.
No to są, to są takie moje obszary aktywności w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej, bo to jest, praca posła dzieli się na dwa takie obszary główne.
Mhm.
Jeden to jest Sejm i tam pracujemy.
Mhm.
Ja się bardzo angażuję w tą pracę, staram się jak najwięcej pracować w takiej pracy merytorycznej właśnie w zespołach parlamentarnych, w komisjach. Natomiast druga część to jest ta praca w terenie. No i tutaj też staram się, jak mogę, być z ludźmi, z wyborcami, słuchać ich problemów i próbuję im zawsze zaradzić, jak tylko mogę.
Tak, ja zauważyłam, że rzeczywiście tutaj jest takie hasło: praca dla Polski to mój cel i zawsze blisko ludzi i ludzkich spraw. I to by się zgadzało, dlatego że tych biur poselskich jest pięć, tak?
No, biur stacjonarnych poselskich mam pięć na terenie powiatów podwarszawskich.
Mhm.
Ale z, tak naprawdę to bardzo dużo pracy wykonuje moje mobilne biuro poselskie.
No i właśnie, o to chciałam zapytać.
Taki bus, który kupiłem właśnie na początku kadencji. Trochę taki no, wieci, leciwy samochód, bo kilkunastoletni, ale może tak bardzo po nim nie widać, że jest, że jest stary. Sprawnie jeździ po terenie powiatów podwarszawskich i yy, tak naprawdę jak się dotrze do wyborcy, dotrze do tego interesanta biura poselskiego bezpośrednio, to można dużo bardziej, dużo lepiej zapoznać się z jego sytuacją, z jego problemami, a takich problemów mają wiele na przykład osoby starsze czy niepełnosprawne, które do, do biura stacjonarnego, czyli do, do Warszawy czy do któregoś, nie wiem, z centrów yy, powiatów ciężko im dotrzeć, więc, więc taka działalność moich biur poselskich to duża część właśnie mobilne biuro, którym jeżdżę po okolicy.
Mhm. Mhm. Nie mogą dotrzeć. Czyli wpisuje się pan w tą strategię działania partii, bo pan Joachim Brudziński powiedział, że będziemy wszędzie, dotrzemy do każdego człowieka, będziemy w każdym sołectwie, a pan już ze swoim biurem poselskim jest między ludźmi od czterech lat.
No, jako poseł tak, wcześniej jako samorządowiec też starałem się zawsze być blisko ludzi, czy jak byłem starostą, czy jak byłem radnym wojewódzkim, też bardzo dużo jeździłem po terenie i rozmawiałem z ludźmi. E, takie rozmowy zawsze najwięcej dają nam i, i nie pozwalają oderwać się od rzeczywistości.
Mhm.
Bo czasami, czasami się zdarza, że jakiś czy samorządowiec, czy polityk się no, oderwie od rzeczywistości i, i zapomina, czym zwykli ludzie żyją. A to jest bardzo ważne, żebyśmy wiedzieli, czym zwykli ludzie żyją i żebyśmy starali realizować te ich potrzeby.
Tak. Bo oprócz tego, że to jest taka władza wykonawcza, tak naprawdę posłów decydująca o tym, jak wygląda oblicze naszego kraju i życia społeczności, to jednak jest to służba.
Jest to służba, oczywiście przede wszystkim tak to trzeba traktować, czy jak byłem samorządowcem, czy jak jestem posłem, to jest służba dla ludzi, dla mieszkańców, dla Polaków służymy. I no, taki cel jest, żebyśmy pracowali dla Polski, dla naszego społeczeństwa
Mhm. Jakie priorytety pana jako posła? Co pan ma do zaproponowania ludziom nowego?
nowego.
Dlaczego warto głosować na pana, na pana partię?
Czy my po pierwsze jesteśmy wiarygodni jako partia i ja myślę, że tą wiarygodnością też mogę ja się poszczycić, dlatego że to, co obiecujemy, to, co zaproponowaliśmy Polakom, to realizujemy i nie wdajemy się, ja też szczególnie staram się nie wdawać w jakieś pyskówki, w jakieś niepotrzebne spory, tylko po prostu zależy mi na tym, żeby pracować, żeby merytorycznie pracować. Ta moja praca w komisjach sejmowych przy różnych bardzo ważnych sprawach, które były chociażby Jako przykład podam Fundusz Dróg Samorządowych, nad którym pracowaliśmy w Komisji Samorządu Terytorialnego.
Mhm.
Udało się go wprowadzić w życie, przyjąć odpowiednią ustawę. Są pieniądze rządowe na Fundusz Dróg Samorządowych, czyli na wsparcie rządowe dla budowy dróg lokalnych. No i teraz widzimy, te pieniądze zapowiadaliśmy, że będą bardzo duże i są bardzo duże. Już ukazała się taka lista rankingowa, która pokazuje, jak samorządy te pieniądze pozyskują. Naprawdę bardzo dużo pieniędzy trafiło do powiatów nawet podwarszawskich i do powiatów, i do gmin podwarszawskich. Na przykładzie powiatu wołomińskiego, bo jesteśmy w telewizji W W L dwadzieścia cztery, powiat wołomiński złożył wnioski i otrzymał dofinansowanie czterdzieści kilka milionów złotych na remonty i przebudowę dróg lokalnych, tych powiatowych. Ale gminy z terenu powiatu wołomińskiego też składały swoje wnioski i otrzymały kolejne trzydzieści pięć milionów, czyli to w sumie będzie prawie osiemdziesiąt milionów złotych z Funduszu Dróg Samorządowych. Takich pieniędzy nigdy w historii nie było rządowych na wspieranie dróg lokalnych. My chcemy, żeby te drogi lokalne się przebudowywały. I tak jak mówię, to, to jest, bo wracając do Pani pytania, to jest wszystko wiarygodność, którą my jako Prawo i Sprawiedliwość pokazujemy. Ja jako samorządowiec myślę, że byłem jakoś znany jako polityk, który w samorządzie stara się robić politykę prorodzinną. Chciałem to robić w Sejmie, no i dzięki temu, że byłem posłem Prawa i Sprawiedliwości, miałem tą okazję pracować nad polityką prorodzinną, którą naprawdę w Polsce postawiliśmy na najwyższym europejskim poziomie. I też będziemy dalej wiarygodni w kolejnej kadencji Sejmu. My w tej najbliższej kadencji będziemy kontynuować naszą dobrą zmianę w Polsce. Będzie to cały czas dobry czas dla Polski. Zapanowaliśmy nad finansami publicznymi i dalej chcemy nad nimi panować. W przyszłym roku to będzie rok bez deficytu. Ja przypomnę, jak byłem starostą wołomińskim, też starałem się, żebyśmy ograniczali zadłużanie, które wcześniej było duże. My w mojej kadencji naprawdę zmniejszyliśmy zdecydowanie ten tempo zadłużania powiatu i, i ten deficyt też zmalał do zupełnego minimum. Teraz robimy to samo w państwie, z tego jesteśmy zadowoleni i tak będziemy dalej funkcjonowali, ale jednocześnie zapewnimy, że te programy społeczne, które wprowadziliśmy, będą realizowane.
Będą realizowane.
To jest, myślę, bardzo ważna nasza obietnica. Te programy społeczne będą realizowane, pięćset plus będzie realizowane i na to na pewno będziemy tak zarządzali, żeby pieniędzy starczyło. Będziemy, tak jak w tej kadencji obniżamy podatki, mam nadzieję, że w kolejnej kadencji też będziemy kontynuować obniżanie podatków. Ale zwrócę uwagę też na jedną rzecz, która jest bardzo ważna, czyli cały czas chcę kontynuować to bycie lokalnym posłem i działanie dla potrzeb mieszkańców, lokalnych samorządów.
Szykują się duże inwestycje rządowe, chociażby taki dodatkowy ring dookoła Warszawy, obwodnica, która będzie przebiegała i zahaczała o powiaty podwarszawskie. No tam będzie potrzeba, mamy teraz chociażby też planowane są inwestycje typu linia czterysta K V, która też zahacza o, o powiat wołomiński. Tam wszędzie jest potrzebne i ja się w to angażuję wsparcie, żeby lokalny poseł mógł reprezentować interesy mieszkańców przed tymi urzędami, jednostkami administracji rządowej.
Mhm.
Potrzeba jest takiego ambasadora ludzkich tych naszych spraw.
Ludzkich spraw. Dobrze, a proszę mi powiedzieć, bo tutaj plany są ogromne, inwestycje też mają być ogromne. Czy jest jakiś pomysł na, na ręce do pracy? Bo kiedyś był problem z bezrobociem, a teraz jest problem z pozyskaniem pracownika. Te drogi musi ktoś budować.
To jest oczywiście, yy, tak, tak to musi wyglądać. Albo mamy bezrobocie, albo mamy, yy, albo mamy troszeczkę problemów z pozyskiwaniem pracowników. Są takie dwa rozwiązania. Naszym zdaniem zdecydowanie lepiej, żeby Polacy mogli spokojnie otrzymywać pracę, żeby nie było bezrobocia, yy, nawet yy, kosztem tego, że czasami jest trudno pozyskać pracownika. Odwrotna sytuacja, gdyby była cały czas, gdybyśmy mieli to, co było przed, przed laty, że ciągle, ciągle, ciągle
No tak, ale inwestycje, ale inwestycje mogą stać, bo jak nie ma rąk do pracy, to nie ma też wykonawców tak, tak naprawdę.
to nie jest tak, że nie ma rąk do pracy. Po prostu naszym, jednym z naszych celów jest taka polityka, w której Polacy będą więcej zarabiali.
O, to, no, to już jest jakiś konkret.
I nasze działania, nasze działania są nastawione na to, żeby w Polsce płace rosły. I na rynku, na którym jest taka sytuacja, jak pani powiedziała, to zmusza pracodawców do podnoszenia wynagrodzeń. I na tym nam zależy. To jest jakby yy, dobre, dobre rozwiązanie. My, yy, ja wiem, że wiele firm w Polsce może, wielu przedsiębiorców może się oburzać na, co ja, to, na to, co ja mówię, yy, szczególnie takich przedsiębiorców, którzy bazowali na tym, że w Polsce mają tanią siłę roboczą. Yy, I dzięki tej taniej, ale jeśli dzięki, te, dzięki taniej sile roboczej yy, generowali eksport.
No, stawki godzinowe wcale nie są takie wysokie.
Eksport to jest bardzo potrzebna rzecz. Każda gospodarka i my w Polsce też oczekujemy tego, że będziemy mieli jak największy eksport, bo to jest bardzo potrzebne, ale my musimy ten eksport przekształcać. Nie może być tak, że my konkurujemy na rynku międzynarodowym tym, że mamy tanią siłę roboczą, bo y, takie założenie jeszcze Balcerowicza, że tak powiem, z początku lat dziewięćdziesiątych, że my będziemy konkurowali tanią siłą roboczą, powoduje to, że Polacy mało zarabiają i nie mogą y, żyć na takim poziomie jak Europejczycy w innych krajach, a my chcemy, żeby właśnie na takim poziomie żyli, wobec czego musimy y, tak działać, żeby te polskie płace cały czas rosły, żeby Polakom płacono coraz więcej. Y, I, i, i ta sytuacja na rynku pracy do tego musi zmusić pracodawców. Y, Co więcej, musimy tak działać i tak działamy jako Prawo i Sprawiedliwość, że płace w Polsce rosną Ale inflacja jest niższa niż ten wzrost płac, wobec czego nasza siła, realna siła nabywcza pol-, pols-, polskich portfeli jest coraz wyższa, Polacy coraz lepiej, coraz na wyższym poziomie mogą żyć. To jest nasz cel, wobec czego no, no, ja wiem, zdaję sobie sprawę, że niektóre, niekt-, nie, niektórzy przedsiębiorcy mogą mieć z tym problem, ale nam zależy na przekształceniu gospodarki na taką, która nie będzie konkurowała jedynie tanią siłą roboczą. My chcemy, żeby konkurowała wysokospecjalistycznymi usługami, które będziemy, czy produktami, które będziemy eksportować, przy których będą wysokopłatne miejsca pracy i Polacy będą mogli, tak, jakość życia musi się poprawiać w Polsce.
Czy jakość życia się poprawi? Dobrze, panie pośle, na koniec ostatnie pytanie. <clears throat> Dzień trzynastego października to będzie szczęśliwy dzień?
Na pewno będzie szczęśliwy to dzień dla, dla tych, którzy wygrają wybory. Dla, jeśli Prawo i Sprawiedliwość wygra wybory, to będzie to szczęśliwy dzień dla całej Polski, dlatego że będziemy w stanie zapewnić kontynuowanie naszych dobrych reform w Polsce i dobrego rozwoju gospodarczego. Gdyby się miało okazać, że wygrają nasi konkurenci, którzy nie przedstawiają do tej pory żadnego realnego programu działania, to będzie wielka niewiadoma. Najprawdopodobniej Polska wtedy może się pogrążyć w kolejnej recesji, będzie, będą ograniczali programy społeczne. To jeśli Platforma Obywatelska mówi, że, że zachowa pięćset plus, czy mówi, że nie będzie znowu podwyższała wieku emerytalnego, no to wiemy tylko tyle z tego, że ona to powiedziała, ta Platforma. Natomiast co faktycznie będą realizowali, trudno powiedzieć. Kiedyś już mieli różne zapowiedzi, nigdy nie realizowali programów, z którymi szli do wyborów. Było kiedyś, nie wiem, trzy razy piętnaście Platforma obiecywała, nic z tego nie było później. Yy, zarzekali się, że nie będą yy, obniżali wieku emerytalnego, przepraszam, podwyższali, jednak to zrobili. Yy, Brakuje im wiarygodności i naprawdę, gdyby się okazało, że oni wygrają, to naprawdę nie wiemy, co będą realizowali. Yy, Czy w Polsce znowu nie dopuszczą do tego, żeby szalały mafie, które będą wyłudzały podatki. Na przykład.
Bardziej mi się podobała ta wcześniejsza rozmowa z panem, kiedy pan mówił o tych walorach, które reprezentuje pa, pana, pa, <laughs> pana partia.
No pyta się, ja zadaję, pani, pani zadaje pytania, ja odpowiadam.
Mhm. No tak, prawda jest taka, że i tak wyborcy wybiorą. My spotykając się tutaj w tym studio, dajemy im taką szansę, bo mogą się zapoznać z programem. I trzeba to robić, dlatego że każdy z nas jest odpowiedzialny za swoją małą ojczyznę i za tą wielką ojczyznę Polskę. Dziękuję bardzo za spotkanie. Moim gościem był pan Piotr Uściński, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.